Cześć. Porzuć żal, złość, przemoc i zemstę. To warunki konieczne, aby żyć szczęśliwie. Żal, złość, zazdrość, przemoc, zemsta to naprawdę zbędny bagaż. Często bywa tak, że adresaci tych nieprzyjemnych emocji nawet o nich nie wiedzą, a nawet jeśli wiedzą, to nie przejmują się nimi za bardzo. Natomiast ciebie to obciąża, przygniata do ziemi i utrudnia, a nawet uniemożliwia ruszenie do przodu. Po co ci to? Zrzuć to z siebie. Nie pozwól w przyszłości się krzywdzić i przede wszystkim nie krzywdź się sama, sam poprzez nieustanne rozpamiętywanie dawno minionych przykrych zdarzeń. Skup się na tym, co pozytywne. Miłego dnia, pa.